Hej, dzisiaj pokażę Wam, jak robię leczo. Oczywiście pełną listę składników znajdziecie w opisie. Miłego oglądania!
Najlepiej wszystkie warzywa pokroić od razu i powkładać do miseczek, ponieważ później będzie nam łatwiej dodawać to stopniowo do garnka albo na patelnię. Ja wolę najpierw wszystkie warzywa po kolei dusić na dużej patelni, a potem wrzucić do dużego garnka. Na dnie troszeczkę oleju wlałam, no i w międzyczasie, jak widać, duszę cebulę. Cebula jest już dodana do garnka, teraz przyszła czas na marchewkę. Jak marchewka troszeczkę zmięknie, wtedy dodam ją do cebuli. W ten sposób jest mi łatwiej po prostu kontrolować stan warzyw, żeby nie przegotować i żeby po prostu z tego lecza nie zrobić zwykłej papki. I tak idziemy po kolei z warzywami. Dolewamy trochę wody. Tutaj dodałam pół cukinii, ponieważ jakbym wrzuciła to wszystko, to nie dałabym rady tego zamieszać i wysypywałoby mi się z tej patelni, dlatego troszeczkę tak na raty.
I doprawiamy sobie do smaku już jak lubicie. Czy dacie dużo koncentratu, czy mało, to już naprawdę zależy tylko i wyłącznie od Was. Dziękuję Wam za oglądanie. Subskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę w górę, komentujcie, dajcie znać, czy Wam się filmik podobał, czy nie. I oczywiście obserwujcie mnie na Instagramie. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!